Cześć! Niedawno miała miejsce konferencja State of Unreal. Jest to największa konferencja o Unreal Engine w całym roku, a pokazali na niej nie tylko nową wersję Unreala, ale też zwiastun i technologiczne demo Wiedźmina cztery, który będzie działał właśnie na Unreal Engine, przebudowany program Reality Capture dwa zero i zmiany w Epic Games Store. Także zdecydowanie bardzo dużo informacji do nadrobienia, więc od razu przechodzimy do mięska. Najważniejszą rzeczą pokazanej na konferencji była premiera Unreal Engine pięć kropka sześć, ale do niej wrócimy za chwilę, bo dużo większe zainteresowanie zdobył pokaz Wiedźmina cztery. C D Projekt Red tworzy go właśnie na Unrealu i masa narzędzi, nad którymi pracują, będzie wchodziła bezpośrednio do tego silnika i każdy z nas będzie miał do tego dostęp. Nie będę tutaj omawiał za bardzo samego zwiastuna, bo pewnie widziałeś już go z pięćdziesiąt razy, ale skupmy się tutaj na bardziej technicznych sprawach, czyli na funkcjach, które trafią do Unreala. Na tym demie bardzo fajnie zaprezentowali działanie Nanite dla roślin. Do tej pory Nanite, czyli system dynamicznie optymalizujący wszystkie obiekty w grze, nie obsługiwał roślin na takim poziomie jak teraz. Z bliska każde drzewo będzie mega realistyczne i szczegółowe, a na większych odległościach zaczną się one wokselizować, czyli zmieniać w takie malutkie sześciany o rozmiarach mniejszych od piksela na ekranie. Przez co będzie to praktycznie niedostrzegalne dla gracza, a wydajność bardzo mocno wzrośnie. Pokazali też super system Motion Matching, synchronizujący animacje dwóch postaci. W tym przypadku jest to Ciri siadająca na konia. Animacje dopasowują się do siebie nieważne, z której strony gracz wykona interakcję. Motion Matching jest też w sequencerze, czyli w miejscu, gdzie układamy wszystkie animacje po to, aby dodawać stitch tracks, czyli miejsca w animacji, które tworzą gładkie przejścia między grą a cutscenką. Dodatkowo Control Rig będzie wspierał drugą warstwę animacji, którą jest dynamiczna fizyka. Bardzo dobrze to jest widoczne na tym przykładzie. A Chaos Flesh symuluje zachowanie mięśni podczas wykonywania animacji, przez co widzimy wszystkie, nawet te najmniejsze, realistyczne ruchy. Jak już jesteśmy w tematach systemu Chaos, odpowiedzialnego za różnego rodzaju symulacje, w tym destrukcji, mięśni czy ubrań, to warto wspomnieć, że właśnie ubrania będą działać zdecydowanie lepiej, a w dodatku mniej obciążają sprzęt. Sporo z tych animacyjnych nowości będzie wprowadzone do Unreala dzięki dodatkowi o nazwie Unreal Animation Framework, który pojawia się już teraz w wersji eksperymentalnej i możemy zaciągnąć go do naszych projektów w ramach testów. A jeżeli chodzi już o zmiany bezpośrednio dotyczące Unreal Engine pięć kropka sześć, to z tych najważniejszych można powiedzieć o tym, że system oświetlenia Lumen i cały ray tracing będzie ponad dwa razy szybszy, dzięki czemu będziemy w stanie osiągnąć płynne sześćdziesiąt F P S-ów na konsolach obecnej generacji. Zmienił się też nieco sam interfejs edytora. Nie jest to jakieś totalne przeprojektowanie, ale warto wiedzieć, że kilka opcji zostało przesuniętych, a inne zgrupowane dla łatwiejszego dostępu z każdego miejsca. Głównie tyczy się to viewportu i content browsera na samym dole. Sequencer otrzymał mocno usprawniony edytor krzywych, a w dodatku pojawiło się wsparcie dla Tween Tools, czyli takiego jakby mieszania kilku profili krzywych ze sobą. Przejdźmy teraz do metahumanów, które otrzymały mega duże zmiany. Kilka lat temu Epic Games odpalił usługę w przeglądarce o nazwie metahuman creator, na którym mogliśmy tworzyć bardzo realistyczne postacie do naszych gier. A teraz cała ta aplikacja przechodzi bezpośrednio do Unreala. Nie musimy już odpalać przeglądarki, żeby się do tego dostać, co jest niesamowicie dużym plusem. A dodatkowo otrzymujemy dużo lepszą jakość, znacznie szybszy eksport, a nawet możliwość dostosowywania parametrów całego ciała w sposób tak precyzyjny, jak to było do tej pory w przypadku twarzy. Po takim stworzeniu postaci nakładane są na nią dynamiczne ubrania, automatycznie dopasowujące się do wymiarów wymodelowanej osoby. Całkiem sporo już tych metahumanowych newsów, ale jest jeszcze coś. Fab, czyli taki unrealowy sklep z asetami, posiada teraz specjalną kategorię dla ubrań do tych postaci. Umożliwia nam to w końcu pełną dowolność w kreowaniu wirtualnych ludzi. Od twarzy i całego ciała po poszczególne ubrania, a sama licencja wykorzystywania tak stworzonych postaci zezwala na praktycznie dowolne wykorzystanie w swoich projektach. Nawet jeżeli wrzucamy je do konkurencyjnych silników do gier. Mega sprawa. Pojawiają się też specjalne edytory MetaHumans Expressions Editor i Groom Tools do tworzenia własnej mimiki i mieszania jej z już istniejącymi, a także odblokowuje nam pełny proces projektowania fryzur do naszych postaci. Działają one jednak tylko w programach Maya i Houdini. Jakiś czas temu nagrałem film pokazujący, jak działa metahuman Animator, czyli aplikacja na telefon, która przenosi twoją mimikę na twarz MetaHumana w Unrealu. Wymaga ona jednak wykorzystania kamery z detekcją głębi, która jest dostępna aktualnie jedynie na iPhone'ach. Ale teraz to się zmienia. metahuman Animator jest teraz w stanie wyciągnąć wszystkie ruchy postaci bezpośrednio z dowolnego dwuwymiarowego filmu, czyli działa nawet na zwykłej kamerce internetowej. Pojawiła się też zapowiedź nowej wersji aplikacji Reality Capture, służącej do skanowania dowolnych obiektów z rzeczywistości i przenoszenia ich do wirtualnego świata za pomocą fotogrametrii. Pochwalili się też, że zespół tworzący Wiedźmina korzystał właśnie z tego rozwiązania przy pracy nad asetami do gry. Ta nowa, przebudowana wersja powinna wyjść w tym miesiącu. No i jeszcze wspomnieli o czymś, na co wszyscy czekali od wprowadzenia Faba i zrezygnowania z Quixel Bridge do zarządzania asetami w naszych projektach. Niedługo Fab uzyska możliwość eksportowania asetów i wrzucania ich do dowolnego projektu jednym przyciskiem, tak jak to robił właśnie Quixel Bridge. No i właśnie tak wyglądała cała ta konferencja. A ten skrót jest wyciągnięciem tych najciekawszych tematów, żeby każdy był na bieżąco. Jakbyś chciał zapoznać się ze wszystkimi zmianami zdecydowanie bardziej szczegółowo, to w opisie znajdziesz link do dokumentacji opisującej każdą zmianę. Jednak zanim zamkniesz ten film i przejdziesz do linku, wskocz do komentarzy i napisz, co najbardziej cię zaciekawiło w całej tej konferencji i czy jest jakaś taka nowa funkcja, którą musisz natychmiast przetestować, bo po prostu nie wytrzymasz. Wpadnij też na naszego Discorda, żeby bardziej o tym pogadać. Link znajdziesz oczywiście w opisie. A ja już się żegnam. Cześć.